Siemaneczko, jestem Loorenz i witam was moim strzelcem w grze Neverwinter, poziom dwudziesty siódmy, także troszkę od ostatniego odcinka minęło czasu. Ja też troszkę opuściłem tą grę z racji Warcrafta, troszkę powróciłem do League of Legends, wiadomo Hearthstone, także wiadomo, w każdej grze jest co robić. No ale jakoś tak dzisiaj taki mamy dzień, że postanowiłem sobie powrócić, no i troszkę polewelować. No i cóż, jesteśmy w lokalizacji Drzewo Linczu i mamy zrobić... E, mamy dokończyć rytuał oraz porozmawiać z akolitką Neyman. No jesteśmy koło właśnie tej akolitki, więc sobie do niej zagadamy. Chodź za mną. Okej, więc ruszajmy. Oczyścimy plagę w twoim imieniu. Dobrze, chodźmy. Aha, nasza akolitka będzie się modlić. A tu nam wyskoczyły zombie. Jak sami wiecie dobrze, w pierwszym odcinku, gdzie poznawaliśmy nasz, naszą nową postać, zastanawiałem się, jaka będzie druga specjalizacja właśnie e, tej postaci. No i cóż, po kliknięciu tabulatora zmienia nam się on w takiego łotrzyka z sztyletami, gdzie po prostu e, bijemy się już wręcz, czyli zmniejszamy nasz dystans i pokonujemy naszych przeciwników. Jakiego mojego kompaniona również wybrałem sobie e, healera, który w tej walce będzie nas podleczał, ale również po części zadawał obrażenia.
Co do statystyk, nie będę wam pokazywał, ale głównie e, czytając tam, co zadają statystyki, skupiałem się na tym, ażeby e, zwiększać nasze obrażenia krytyczne oraz od statystyk. Czyli w damage po prostu. Jakiś lepszy. Może tutaj podszedł do tego, użył specjalnego przycisku. To co? Pierdziele. Zbieramy goldzik. Wiadomo, goldzik się przydaje. Koniec questa? Szybko. Pustynna róża. Do craftingu oczywiście. Goldzik. Ojejciu. Już mam strasznie dużo tych e, gemów. Identyfikujemy przedmioty, które otrzymaliśmy. Mam tu jakiś ring, który nie za bardzo jest polecany. I mam jeszcze klatę. Przebicie pancerza, obrona, odbicie. To będzie lepsze. Więc wyposażamy naszą postać. To będzie na sprzedaż. To jeszcze nie możemy użyć, mamy za mały item level. No i co? O, jeszcze mało im, no. Coś tu jeszcze zostało. Aha, oni nie mogą wstać. Dobra. To idziemy dalej. Można tu na konia naszego wsiąść? Eee, nie mam konia. Gdzie jest mój koń? Eee. Eee, eee, eee. Lol, zniknął mi koń. Będzie go trzeba kupić w takim razie.
No i jak sami widzicie, fajna postać, szybko się expi, szybko zabija przeciwników. Nie wcięło nam konika, nie mamy jak się poruszać szybko. Musimy wykorzystywać to, co mamy. Mamy jeszcze czerwony rytuał, gdzie mamy uśmiercić kościanych odżwiernych. O, możemy tu jakąś zukę. Goldzik. Aha, to to jest. Dobra, ja myślę, że go zrobimy sobie w międzyczasie. Też nie będziemy szli do naszej wioski, bazy, oddać tylko jeden quest. Zresztą nawet nasz quest helper, tak zwany w tej grze, nie prowadzi nas jeszcze do oddania, także super. Dobra, i tutaj mamy jakieś mopki zabijać. Zakładam, że to jest to. Tak, mamy cztery, mamy już pięć. A czy to będzie szybkie czyszczenie? Nie są to jakieś wymagające stworki. Przynajmniej dla tej postaci oczywiście. O, i w namiocie mamy jakąś niespodziankę. Pierścień znowu i oczywiście gemy. Strasznie dużo tych gemów jest. Coś mnie kręci w nosie. Mamy jakiś kaptur. Zidentyfikujmy. Ale nic ciekawego. Będzie trzeba się udać gdzieś do miasta, żeby troszkę posprzedawać, poprzenosić te gemy.
Jeszcze jednego mamy zabić. Szybko to poszło. A to nie będzie ten, to jest poza zasięgiem. Troszkę z drogi zszedłem. Tutaj są. Raz, buch. I ukończono zadanie. O, tutaj coś jeszcze jest. Jakaś rozmowa, czyżby jakiś questik? W sumie to ja tu byłem. Chyba przed chwilą. Aha, mamy tutaj jakieś dokumenty. Rozkazy. Dokładnie. Sprawdźmy naszą mapę. Tu mamy jeszcze amulet zdobyć od maga Staj. Chodźmy go więc zabić, no nie? Skoro... Czy zapewne nam nie będzie go chciał dobrowolnie oddać. No jak mówiłem, skill A O E standardowy, który mamy od początku. Bardzo fajna sprawa. Jak sami widzicie, szybko, fajnie nam te ady padają. O, jest nasz przeciwnik. Skupimy się na nim. Uuu, dobra. Zróbmy to w ten sposób. Nawet się nie zmęczyłem. Uuu. Aha, i ten amulet musieliśmy zniszczyć. Nawet nie zdążyłem przeczytać, aż wykonałem questa. A, i również tych magów było więcej. Czy mieliśmy <clears throat> do wyboru. O, nie szalej tak. Leczenie. Identyfikacja. Goldzik.
Mamy jeszcze zabić najemników kultu. Pięć sztuk. No, co tu mnie atakuje? I dlaczego? Co ja tu w ogóle mam zrobić? Nie za bardzo czaję. Ale weźmiemy sobie to. Ja chcę to. O, i coś z craftingu nam się skończyło. Może możemy sobie zrobić jeszcze raz. A to już damy na sześć godzin może. Mamy dodatkowych gości, którzy nam skracają czas. <clears throat> Gdzie mam się kierować, kurde? Jak tam się dostać? Tutaj muszę iść. Tu jest gdzieś jakieś przejście. Coś mi w komputerze dzwoni. Jakieś błędy chyba wyskoki-, wyskakują. Mam nadzieję, że odcinek się w ogóle nagrywa. <clears throat>
Kelemvor watch over the loss of the...
Jakiś pakiet profesji otrzymaliśmy.
We must be eternal. It sounds like the Red Wizards are attempting to create a powerful undead creature deep in Neverdeath.
Otwórz skrzynkę. Okej. O, tutaj jeszcze jakiś quest.
The orders you re-
Dobra, więc sobie zabierzemy te questy. A ja, czy przynajmniej ja sobie zabiorę te questy, a ja z wami się żegnam. Może, wydaje mi się, nawet nie patrzyłem, że to krótki odcineczek, ale na pewno jeszcze wrócimy. Także trzymajcie się i do zobaczenia.
Have I told you I'm a genius?
Pa, pa!
Good day, Christopher Chetlebell.